Pracownikiem Katedry Farmakologii. Ja mam dzisiaj za zadanie przedstawić Państwu konsekwencje ekonomiczne. Ja rozumiem, że to nie brzmi specjalnie ciekawie, ale Państwo pozwolą, ja tylko przedstawię takie jednak najciekawsze dane i pozwolę sobie podzielić moją prezentację na dwie części. Najpierw chciałbym przedstawić Państwu badanie dotyczące kosztów związanych z chorobami mózgu, bo taki projekt został zakończony w zeszłym roku i mamy dwie bardzo ciekawe publikacje. Pewnie części z Państwa one są doskonale znane. Ja jednak chciałbym je przywołać, bo A są świeże, B są bardzo przeglądową pracą dotyczącą w zasadzie wielu krajów europejskich. No i niektóre znaleziska z tego badania są ciekawe. A w drugiej części, jeśli Państwo pozwolą, troszeczkę pokazałbym, co się mniej więcej dzieje, jaka jest reakcja polityków, przynajmniej w niektórych krajach, na właśnie konsekwencje ekonomiczne związane z chorobami mózgu. Zacznijmy w związku z tym od tej pierwszej części, czyli od faktów. Ja mówię specjalnie o faktach, ponieważ będę pokazywał liczby. To badanie opublikowane w tym roku dotyczyło 30 krajów europejskich, a więc to jest duży przegląd. Warto podkreślić, że dane są też bardzo świeże. Wszystkie były zaktualizowane na 2010 rok. Mniej więcej, nie wchodząc w szczegóły, badanie było zrobione w ten sposób, że najpierw dokonano przeglądu literatury i w tych krajach, w których były dostępne publikacje, na nich się opierano, a tam, gdzie nie były, kontaktowano się z ekspertami, starano się zrobić własne szacunki, często ekstrapolując dane. Bardzo chciałbym podkreślić jedną rzecz, że to są szacunki konserwatywne. Autorzy mocno zwracają na to uwagę, dlatego że jak Państwo się pewnie domyślają, autorzy się borykali z dostępem do wielu danych. Często niestety te dane nie były w zasięgu autorów i autorzy w związku z tym rezygnowali wtedy z jakiejś precyzyjnej estymacji, bo nie chcieli przeszacować tychże kosztów. Ich podejście było konserwatywne. Oczywiście te dane, które są prezentowane w publikacji, to szacunki. Może się to wydać niektórym z Państwa dziwne, bo ekonomia się kojarzy z czymś bardzo precyzyjnym, z takimi bardzo, bardzo dokładnymi obliczeniami, ale niestety tak nie jest i często możemy mówić bardziej o szacunkach niż kalkulacjach czy też obliczeniach. Łączne koszty wyniosły chorób mózgu 798 miliardów euro. Państwo pozwolą, że się na chwilę tej liczbie przyjrzę. Niech Państwo się, że na mnie nie pogniewają, ale myślę, że to jest taka zupełnie abstrakcyjna liczba. Czasami w ogóle, pewnie jakbym tutaj zamieniał to na zera, to już w ogóle byłaby trudno interpretowalna, trzeba byłoby ją czytać w spak. Poza tym, jakbym się pomylił i może bym napisał miliony, to nie zwróciłoby to uwagę wszystkich osób. W związku z czym zwrócę uwagę po pierwsze na dynamikę tych zmian. Ta sama grupa badawcza na dobrą sprawę przeprowadziła bardzo podobne badanie kilka lat wcześniej.
I dane z 2004 roku no, były o połowę mniejsze. Te szacunki były o połowę mniejsze. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że dane, które zebrano dla 2010 roku, były po prostu lepszej jakości, więcej rzeczy można było szacować i to prawda, ale mimo wszystko nie można całego tego wzrostu wytłumaczyć tylko lepszą metodologią. Nie, tutaj jest naprawdę duże, duże zmiany epidemiologiczne, które przekładają się na koszty. No i kilka takich zmian, żeby pokazać Państwu kontekst tej liczby, tych 800 miliardów euro. PKB w Polsce to jest jakieś 160 miliardów euro. Mniej więcej tyle, jako cały kraj wytwarzamy. NFZ, no, wszystkie wydatki, gdyby naprawdę bardzo się zliczać, to będzie co najwyżej 15 miliardów euro. A wojna w Iraku i w Afganistanie kosztowała Stany Zjednoczone 3 biliony euro. I to nie są dolary, ja przeliczyłem to na euro, żebyśmy przez cały czas poruszali się w tym samym obszarze walutowym. Także to są niestety dość duże liczby. Przyjrzyjmy się w związku z tym, co się na tą liczbę składało, na te 800 miliardów euro. A tutaj jakbyśmy chcieli dokładnie przyjrzeć się strukturze tych kosztów, to powinniśmy mówić przynajmniej o trzech grupach kosztów. Dla niektórych z Państwa to są oczywiste oczywistości, ja jednak skupię się nad tym, co to są koszty bezpośrednie i pośrednie. My w ogóle w ekonomii, w farmakoekonomice, w ekonomii związanej z opieką medyczną wyróżniamy dwie duże grupy kosztów. Koszty bezpośrednie, one są bezpośrednio związane z całą opieką nad pacjentem oraz koszty pośrednie. I koszty pośrednie są ponoszone poza systemem opieki zdrowotnej, są pośrednio związane z daną jednostką chorobową i gro tych kosztów związane jest z nieobecnością w pracy, z tym, że po prostu ktoś, kto cierpi z powodu jakiejś choroby, nie jest w stanie dołożyć się do tego produktu krajowego brutto per capita. W kosztach bezpośrednich rozróżniamy natomiast koszty bezpośrednie i koszty bezpośrednie niemedyczne. Te niemedyczne to są najczęściej koszty właśnie związane z udzielaniem świadczenia, ale nie świadczenia finansowanego, tak, finansowanego przez system. To jest bardzo często taka nieformalna opieka pielęgnacyjna, czy jakakolwiek inna nieformalna opieka. Jeżeli tak zdefiniujemy koszty i się przyjrzymy tym wielkościom, to jak Państwo widzą, 40% to są koszty pośrednie, a koszty bezpośrednie to jest jakieś 60%. W związku z czym patrząc na ogólną strukturę kosztów i myśląc o opiece, czy to profesjonalnej, czy nieprofesjonalnej opiece medycznej, my widzimy 60% kosztów. Tam jest drugie dno. Jest jeszcze 40% pozostałych kosztów. Te koszty natomiast, koszty bezpośrednie, to one około 37% kosztów stanowią całkowitych, natomiast koszty niemedyczne, najczęściej opieka nieformalna świadczona przez opiekunów, to jest około 23%. Ktoś mógłby zarzucić i powiedzieć, że to są wyniki dla całego badania, w związku z czym może z Państwa będą interesowały bardziej choroby neurologiczne, bo na nich się dzisiaj koncentrujemy.
To tutaj ta struktura dla kosztów, dla chorób neurologicznych nie zmienia się diametralnie. Znowu, jak Państwo widzą, koszty pośrednie stanowią około, troszeczkę mniej, około 26%, natomiast rośnie udział tych kosztów medycznych, niemedycznych bezpośrednich. Jak to się w związku z tym przedstawia w kontekście poszczególnych jednostek chorobowych? Ja je tutaj mniej więcej wymieniłem, postarałem się je uporządkować od tych najdroższych do tych troszkę tańszych. To nie jest wszystko, ale to nie są wszystkie choroby, ja tylko wybrałem te związane z największymi kosztami. Jak Państwo widzą, otępienie no to jest pierwsza jednostka neurologiczna, a druga wśród szeroko definiowanych chorób mózgu, która generuje koszty rzędu 105 miliardów euro. Także Państwo widzą, to są duże liczby. To są jeszcze raz te same liczby, tylko w rozbiciu na poszczególne składowe tych kosztów. To może jest mniej czytelne przezrocze, w związku z czym skupmy się na chwilę na tym przezroczu. Bo oprócz tego, że dana jednostka generuje dużo kosztów, dana jednostka chorobowa, to warto się też przyjrzeć strukturze tych kosztów. Jak Państwo widzą, no, otępienie to są przede wszystkim koszty bezpośrednie, no bo to jednak jest choroba, która dotyczy osób w wieku starszym, w związku z czym te osoby nie są już aktywne zawodowo. Natomiast jeżeli chodzi o chorobę Parkinsona, to tutaj część pacjentów jest jeszcze w wieku, w którym mogłaby być aktywna zawodowo, stąd mamy pewien udział kosztów pośrednich, ale jak w ogóle przyjrzą się Państwo tym poszczególnym jednostkom chorobowym, to zwraca uwagę duża rozbieżność, duże różnice struktury poszczególnych kosztów, które składają się na całkowite koszty związane z daną jednostką chorobową. Zmiany w czasie, znowu przeanalizujmy chwilę. To są zmiany, które przełożyły, które ja podkreśliłem te dwie choroby, no bo przede wszystkim wokół nich dwóch dzisiaj się ogniskujemy. Jak Państwo widzą, jeżeli chodzi o otępienie, to mamy bardzo wyraźny wzrost liczby pacjentów oraz bardzo wyraźny wzrost całkowitych kosztów. Te koszty w 2010 roku zostały oszacowane, jak już wspominałem, na 105 miliardów euro, natomiast te 6 lat wcześniej na mniej więcej połowę tego, czyli 55 miliardów euro. Jak to się przedstawia w poszczególnych krajach, czyli średnio na takiego pacjenta z chorobą mózgu, jakie są koszty? Ja to mniej więcej przedstawiłem w ten sposób, że od kraju, w którym te koszty są największe. Jak Państwo widzą, w Niemczech pewnie najwięcej się wydaje. Może to jest, pani profesor, powód, dla którego oni nie mają problemów organizacyjnych. Natomiast Polska gdzieś tam jest siódma, to może kogoś zdziwić, w związku z czym proponowałbym troszeczkę inne zestawienie, nie to, które było poprzednio, bo ono jest mniej informacyjne, natomiast to jest ciekawsze, jeśli Państwo pozwolą. To są koszty przeliczenia na jednego pacjenta i już w podziale na właśnie koszty bezpośrednie, pośrednie i bezpośrednie niemedyczne. Mniej więcej jak patrzymy na udział tych poszczególnych trzech składowych kosztów, to on jest porównywalny w poszczególnych krajach.
Teraz jak Państwo będą szukać Polski, ja rozumiem, że Państwo zwłaszcza siedzący z tyłu mają w tej materii trudność, ale Polska jest tam gdzieś wysoko na górze, co oznaczałoby, że te koszty są niewielkie w przeliczeniu na jednego mieszkańca. To były poprzednie dane dotyczyły jednego chorego z chorobą mózgu, a to są dane dotyczące jednego mieszkańca z ogólnej populacji. Tak? To nie są dane związane z leczeniem jednego chorego, tylko na jednego mieszkańca. No i ktoś mógłby powiedzieć, no tak, to my się takich danych spodziewamy, Polska nie jest krajem zamożnym, są od nas zamożniejsi, wcale nas nie dziwi, że Luksemburg jest na dole, bo to w końcu najbogatsze państwo. Ja tylko zwrócę Państwu uwagę na jedną rzecz, że to nie jest do końca tak, bo my tutaj operujemy taką dość specyficzną jednostką, która się kryje pod tym akronimem PPP. To jest nic innego jak siła nabywcza pieniądza. Ekonomiści czasami robią taki trik, że korygują wydatki właśnie o siłę nabywczą pieniądza po to, żeby umożliwić, nie w pełni, ale przynajmniej spróbować skorygować waluty i wartość waluty właśnie o jej siłę nabywczą. Czyli o ten fakt, że my jak gdyby i zarabiamy, i wytwarzamy jak gdyby mniej w sensie euro, ale to, co zarabiamy i wytwarzamy, pozwala nam mniej więcej na zakup pewnej ilości dóbr. I żeby kojarzyć o tą siłę nabywczą pieniądza, wprowadza się tęże jednostkę, jaką jest właśnie parytet siły nabywczej pieniądza, czyli Purchasing Power Parity, i stąd 3P. To już powoduje, że można mniej więcej te koszty porównywać. No i to chyba skłania jednak do jakiejś refleksji, że jednak te koszty nie są duże. Na chwilę jeszcze o dynamice, bo <clears throat> no, szczególnie w kontekście otępienia nas to interesuje. To jest dość oczywista dana dotycząca rozpowszechnienia takich chorób jak choroba Parkinsona, udar mózgu i otępienie. No, ponieważ będziemy mieć wzrost osób w wieku podeszłym, no to ta choroba będzie bardzo mocno ważyła w kosztach całkowitych. Szacuje się, że w 2040 roku liczba pacjentów z otępieniem się, z chorobą Alzheimera, przepraszam, bo tu mamy już nie otępienia en bloc, tylko samą chorobę Alzheimera się podwoi. No i całkowite koszty znowu sięgają jakiejś takiej liczby, której nie sposób czytać z lewa na prawą, lepiej z prawa na lewo. W związku z czym co na to politycy? Czy coś się w tej materii dzieje? No, trzeba przyznać, że owszem, tak, dzieje się. Ja szukając i przygotowując się do dzisiejszego wystąpienia, trafiłem na materiały, niestety skąpe materiały dotyczące konferencji ministerialnej dotyczącej efektu jak gdyby starzenia się społeczeństw w wrześniu 2012 roku w Holandii, przepraszam, w Wiedniu, ale dane były przedstawiane z Holandii. Jeśli w ogóle Czy moje skromne doświadczenia są takie, że dwa kraje na świecie się mocno tym procesem starzenia przejmują i próbują już korygować politykę pod tym kątem. Pierwszy to jest Japonia. Jak Państwo wiedzą, tam odsetek osób w wieku podeszłym jest coraz bardziej rosnący, ponieważ Japonia jest trochę oddalona od nas kulturowo, organizacyjnie, no i jednak jest nam daleka. Znaczy, proszę nie powtarzać tego panu docentowi Kobayashi, bo się pogniewa na mnie. W każdym bądź razie, jeśli ten fakt uwzględnić, to pewnie Holandia jest nam bliższa. No i w wystąpieniu ministra w tej konferencji ja miałem tylko dostęp, nie mogę się podzielić całością danych, bo miałem dostęp tylko do małego konspektu tej pracy, w zasadzie notatki, no to <clears throat> minister do spraw zdrowia i sportu, bo taki jest w Holandii, no zwrócił uwagę, że właśnie liczba pacjentów się z otępieniem podwoi. W 2040 roku to będzie około pół miliona w kraju, w którym jest 16 milionów osób. Zwrócił i chwalił się, chociaż nie jestem w stanie Państwu powiedzieć o szczegółach, że w ciągu ostatnich 8 lat zorganizowano system zintegrowanej opieki nad pacjentami z chorymi z otępieniem, ale szczegółów niestety będzie mi trochę trudno podać, chociaż za chwilę jeszcze do tego tematu wrócę. Natomiast jeśli my analizujemy trendy, to w kontekście zwiększenia liczby pacjentów z otępieniem warto odnotować jeszcze jedną rzecz, że mamy małe szanse na to, aby ta liczba się była mniejsza, że te szacunki, które mówią o podwojeniu liczby, są i tak dość konserwatywne. No chyba że po drodze będą jakieś nowe metody terapeutyczne wprowadzone i będziemy w stanie opóźnić rozwój tej choroby, to wtedy tak, ale jeśli nic się w tej materii nie zmieni, to niestety to są dość konserwatywne szacunki. Natomiast niestety mamy jeszcze mniej problem z tym związany, że liczba opiekunów i liczba osób, które zawodowo trudnią się opieką, wcale nie będzie się zwiększać. Szacuje się, że jeżeli chodzi o opiekunów, to w Holandii dwie osoby będą pracować na jednego emeryta mniej więcej w tym okresie czasu, podczas gdy w tej chwili to jest dobrze ponad 3. Takie dane, które mówią o liczbie osób zatrudnionych w różnego typu zakładach opieki długoterminowej, czy też świadczące w domach opiekę nad pacjentami zawodowo, to w tej chwili to jest w Holandii około 1,8% zatrudnionych, natomiast no, szacuje się, że w 2040 roku to wcale nie będzie więcej, ba, nawet mniej, 1,2%. Z czego to wynika? No z tego, że po prostu będzie nam się zmniejszała, z uwagi na starzenie się społeczeństwa, będzie nam się zmniejszała liczba osób po prostu czynnych zawodowo. Z tym tematem wiąże się także w ogóle problem opieki długoterminowej w Holandii. To jest już innego typu źródło, też dość świeże, jak Państwo widzą, bo to jest publikacja z Eurohealth Z 2012 roku. Holendrzy, tak jak już wspominałem, oni mają poczucie tego, że tutaj te koszty związane z opieką, czy to nad pacjentami w wieku podeszłym, czy też właśnie w związku z chorobami neurodegeneracyjnymi, one rosną, będą rosnąć. Opieka długoterminowa w tej chwili konsumuje według autora tej publikacji aż 3,5% produktu krajowego brutto per capita. Natomiast warto zwrócić uwagę na to, co składa się na, znaczy jaka jest dynamika tych zmian. I tutaj w tej tabelce przedstawione są dane w poszczególnych latach dotyczące różnych sposobów finansowania opieki długoterminowej. Ten pierwszy AWBZ to, nie wchodząc w szczegóły, byłby taki mniej więcej odpowiednik naszego Narodowego Funduszu Zdrowia, czyli publicznego płatnika za opiekę. WMO to byłby mniej więcej odpowiednik płatnika takiego samorządowego. Tam są też publiczne pieniądze, ale te pieniądze są w dyspozycji samorządów. I PGB są też publiczne pieniądze, ale to jest taka zupełnie inna sytuacja. To są takie osobiste budżety, jeśli mogę się w ten sposób wyrazić. Znaczy pacjenci mogą po prostu aplikować o publiczne pieniądze, dostają te pieniądze publiczne, ale mogą sami decydować o tym, jak chcą je wydawać. Jak Państwo widzą, jak bez względu na to, o którym sposobie finansowania mówimy, to w każdym obserwuje się istotny wzrost, a całkowity wzrost no, to jest ponad 34%. Co w związku z tym Holendrzy planują w kontekście polityki zdrowotnej? To są oczywiście pewne pomysły, które autor artykułu, na który się powołuje, wspomina i wymienia. Więc w kontekście polityki zdrowotnej mówi się o zwiększonej odpowiedzialności indywidualnej. No, podkreśla się coś, co pewnie bardzo trudno jest komunikować społecznie, ale jednak większe współpłacenie i większe wykorzystanie opieki nieformalnej, dlatego że po prostu będzie trudno społeczeństwu i publicznym, jak gdyby instytucjom udźwignąć całe to obciążenie. Druga kwestia to jest wzrost zaangażowania władz samorządowych. Holendrzy bardzo sobie chwalą ten środkowy na poprzednim przezroczu, ten budżet, którym dysponują ośrodki samorządowe, a dlatego, że po prostu władze samorządowe mają najlepsze rozeznanie co do zapotrzebowania i co do efektywnej alokacji tych środków. W końcu większe zaangażowanie ubezpieczycieli w rozpoznanie potrzeb opieki długoterminowej no, będzie kluczowe dla reform, które będą zwiększać dostęp do tejże opieki. No i ostatni punkt, oni postulują rezygnację z tego prywatnego budżetu, czyli z tego trzeciego, ostatniego sposobu finansowania. Ten sposób początkowo wprowadzony w zasadzie w latach 90., czy tego prywatnego budżetu, który się aplikuje, ale wydaje już według własnego uznania, to jak Państwo widzą, jest największy wzrost wydatków, w związku z czym Holendrzy raczej będą rezygnować z tego sposobu finansowania opieki długoterminowej.
Reasumując, ja myślę, że te wszystkie dane do tej pory przedstawiane, one są chyba przede wszystkim zastanawiające w kontekście swojej dynamiki. Tu epidemiologia uczyni swoje, no chyba że po drodze będą nowe metody leczenia i nowe skuteczne metody profilaktyki, ale epidemiologia niestety będzie się przekładać na coraz większe obciążenie systemu. I to nie w długiej perspektywie, bo mówimy o 2040 roku, w związku z czym te działania wcześniej czy później będą musiały być podejmowane, a politycy chyba wydają się zdawać sobie z tego sprawę i niektórzy proponować już konkretne rozwiązania. Dziękuję bardzo.